Grupa Azoty dysponuje potężnymi terenami, które są często dzierżawione na różnego typu magazyny, warsztaty czy inne typu działalności, które prowadzą nasi przedsiębiorcy. Chodzi o powierzchnię do dzierżawy, są to i 1000 metrów kwadratowych, i kilkanaście metrów, w zależności od zapotrzebowania. Jeżeli jest to zapotrzebowanie na drobną działalność, na jakieś prace warsztatowo-biurowe, dysponujemy halami, które mają suwnice, są zasilane energią, wodą, kanalizacją przemysłową. Także infrastruktura towarzysząca jest tu bogato wyposażona w gazy, różnego typu pary ciśnieniowe. Są to głównie budynki warsztatowe. One przestały być potrzebne zakładom azotowym w Kędzierzynie, ponieważ następuje automatyzacja, modernizacja procesów produkcyjnych i wiele z tych obiektów już po prostu nie jest potrzebne do działalności podstawowej. Dla innych przedsiębiorców one mogą być całkowicie użyteczne na jakieś warsztatowe, spawalnicze takie działalności. I cały teren i wszystkie obiekty są strzeżone przez firmę ochroniarską, są tu bezpiecznie. Nie mamy tu zdarzeń związanych z kradzieżami w obiektach dzierżawionych, a mamy tych obiektów dzierżawionych, tak jak powiedziałem, w tej chwili około 80 kilku, wiele hektarów, także klienci nasi są zadowoleni. Jest szeroko zbudowana sieć dróg, sieć kolejowa, bocznica kolejowa wewnętrzna, droga wodna, to są atuty miejsca do prowadzenia działalności. Teren portu i kanału Kędzierzyńskiego, który jest drożny, został dokładnie przez nas zbadany i tam, gdzie kanał Gliwicki jest jak gdyby dostępny, czyli od Wrocławia po Śląsk, to jest możliwy do wynajęcia. I zdarzają się firmy, które przywożą materiały różnego typu sypkie bądź przeładunkowe, korzystają z dzierżawy naszego portu.